Jestem warszawiakiem, natomiast do Płocka przyjeżdżam bardzo, bardzo często. Chyba w sumie teraz jestem częściej w Płocku niż w Warszawie. Jestem kierownikiem Centrum Badawczo-Rozwojowego, które w tym momencie powstaje i to jest nasz główny projekt, duży projekt inwestycyjny w ramach Programu Rozwoju Petrochemii. To nasze główne zadanie, znaczy wybudować i doprowadzić do operacjonalizacji całego CBR.
Tutaj jest główne wejście do Centrum Badawczo-Rozwojowego i tędy cały ruch pieszy będzie się odbywał.
Budujemy coś naprawdę bardzo fajnego i to jest inwestycja, która uważam, że w historii PKN-u może być tą inwestycją przełomową. 180 kilka milionów złotych i w sumie no, duża inwestycja, taka no jedna w ostatnim czasie w Polsce na pewno największa.
Tam jest laboratorium, no i tutaj jest właśnie łącznik, który wychodzi na te ogrody.
Oprócz tego mam jeszcze kilka projektów stricte badawczo-rozwojowych, które w multidyscyplinarnych zespołach realizujemy, czy to ja, czy to moi pracownicy. Chciałbym, żeby to, co budujemy, było po prostu tip-top, tak, że to jest... Pewnie nigdy się nie da zrobić wszystkiego idealnie, no bo to też taka natura rzeczy, ale tak, żeby to była taka inwestycja, która wystarczy nam na lata, nie jest na dzisiaj, tylko jest tak naprawdę na przyszłość.
Tu mamy połączenie pomiędzy strefą biurową a strefą do prowadzenia badań.
Staram się tak budować zespół, żeby raz był on naprawdę różnorodny i ten nasz zespół Centrum Badawczo-Rozwojowego to są naprawdę różni ludzie z różnych dziedzin, o różnych specjalizacjach, ale zawsze chcę, żeby ten zespół raz, że ze sobą działał i to jest jakby coś, na co cały czas stawiam. Oni muszą tworzyć jedność. Dwa, żeby zawsze się wspierali i trzy, żeby się zawsze szanowali.
Październik, listopad, grudzień. I tam już jest to zabudżetowane w kontrolingu, zatwierdzone i tak dalej, i tak dalej.
Mój typowy dzień pracy jest bardzo zmienny i nie powiem intensywny. Dużo różnorodnej tematyki.
Pomieszczenie laboratoryjne jest jeden harmonogram.
Bo przechodzimy od kwestii stricte technicznych przez na przykład kwestie podatkowe, finansowe, administracyjne, HR-owe, co powoduje, że bardzo szybko muszę przeskakiwać z tematu na temat, ale to jest pobudzające. I w każdym no jednak muszę się odnajdywać na tyle swobodnie, żeby móc tymi tematami kierować.
Ustalacie, jak to należałoby zrobić, jak należałoby przygotować harmonogram. My to fizycznie wykonujemy.
Zostałem zgłoszony do programu ambasadora marki ORLEN, żeby pokazać fajną twarz B+R-u i tego, co robimy. To jest naprawdę fajny zespół, to jest naprawdę fajny obszar, taki elastyczny, wspierający się i dający, uważam, coraz więcej koncernowi, a trochę chyba jeszcze niedoceniany, może nie do końca znany wewnątrz organizacji, no bo on się rozwija przez ostatnie lata dosyć intensywnie. To zupełnie nie chodzi o mnie. To naprawdę chodzi o zespół ludzi i o to, czym my się wszyscy zajmujemy, a nie tym, kim ja jestem.